Marta Ratuszyńska zaprosiła na konferencję prasową na plac Corazziego. Jej zdaniem, zgodnie z kodeksem wyborczym, Radosław Witkowski nie powinien pełnić funkcji prezydenta miasta.
W artykule 11 kodeksu dodano paragraf 4, który brzmi: nie ma prawa wybieralności w wyborach wójta w danej gminie osoba, która została uprzednio dwukrotnie wybrana na wójta w tej gminie w wyborach wójta zarządzonych na podstawie artykułu 474 paragraf 1. Gdzie termin wójt oznacza oczywiście także burmistrza i prezydenta miasta.
Zdaniem Marty Ratuszyńskiej fakt, że Radosław Witkowski był w przeszłości dwukrotnie wybierany na prezydenta, sprawił, że nie mógł on kandydować w wyborach w 2024 roku.
Artykuł 17 ustawy o zmianie niektórych ustaw stwierdza: przepis artykułu 11 paragraf 4 ustawy zmienianej w artykule 5 nie dotyczy wybrania na wójta, burmistrza lub prezydenta miasta przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy. Ustawodawca reguluje tu sytuację, kiedy wójt, burmistrz lub prezydent, czyli urzędnik, których w Polsce są tysiące, z jakiegoś powodu sprawuje trzecią kadencję w momencie wejścia w życie ustawy o zmianie niektórych ustaw. Urzędnik może dokończyć kadencję. Jest to zrozumiałe i racjonalne. Inna interpretacja powoduje, że przepis traci sens.
Prezeska partii Dobry Radom stwierdziła, że mandat Radosława Witkowskiego wygasł wskutek utraty prawa wybieralności lub braku tego prawa w dniu wyborów.
W związku z powyższym kierujemy pismo do komendanta wojewódzkiego policji z wnioskiem o zapewnienie bezpieczeństwa w Urzędzie Miejskim w Radomiu poprzez uniemożliwienie osobom nieuprawnionym dokonywanie czynności formalno-prawnych.
W związku jednak z powszechnym rozumieniem prawnym dwukadencyjność liczona jest od momentu wejścia w życie zmienionych przepisów. Oznacza to, że obecna kadencja Radosława Witkowskiego jest jego ostatnią. W przestrzeni publicznej co chwilę jednak powraca temat zniesienia przepisów o ograniczeniu liczby kadencji samorządowców. Na razie jednak nie padły żadne konkretne deklaracje. Z prośbą o komentarz do konferencji zwróciliśmy się do Urzędu Miejskiego w Radomiu. W odpowiedzi otrzymaliśmy oświadczenie.
Konferencji oczywiście nie będziemy komentować, ale by zapobiec szerzeniu dezinformacji, przypominamy, że dwukadencyjność wójta, burmistrza, prezydenta wprowadzono ustawą z 11 stycznia 2018 roku. Nowe regulacje zaczęły obowiązywać od kadencji 2018-2023, która była traktowana jako pierwsza pod rządami nowej ustawy. Obecnie trwa natomiast druga spośród dwóch kadencji prezydenta, o których mowa w przepisach.